Tomka Rydwan rusza, ja zaraz za nim i widzimy się w Szczecinie.
Ale oczywiście dobrze też powiadomić, że taką czynność wykonuje.
No to już po odprawie śmigamy. I pierwsza celność lądowania dzisiaj. Niedolot. Nie ma co mierzyć niestety. Ale mam konkurencję w nagrywaniu. Ziomek mi tutaj przejął rolę. Sprawdzimy później, sprawdzimy. Bracholek idzie do lądowania. Zgasił napęd i będzie celował. Zobaczmy, co jak mu wyjdzie. Jest szansa fajna, jest fajna szansa, jest fajna szansa, jest, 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 jest. Jest, jest, jest. Super! Idzie Andrzej. Do lądowania dostał podmuch. Zobaczmy. Patrz Jacek, patrz Jacek na Andrzeja. Pięknie będzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Prawie, je! Ale najbliżej. Piona, gościu, najbliżej. Co? Najbliżej. Damiana do lądowania. Też będzie fajnie, też będzie dobrze, będzie dobrze. Drugi czas. Znaczy czas, druga odległość. Pięknie.
Było latanie, a teraz śmigamy na Antka. Czy nam się uda? Zaraz się okaże.
Ale tyle zostało.
O! O, wytrzymanie. Uwaga. Uwaga. A, nie było źle. Sprawa wygląda tak. Jest Artur, będzie latanie. Po prostu. Szmerki, bajerki, szmerki, bajerki, a tutaj jeszcze ktoś do nas dojechał. Ale super się spotkać na szczecińskiej ziemi, prawda?
Witam wszystkich i pozdrawiam.
<laughs> I zaraz lecimy. A co?
Jak się wystartuje?
Da radę, fajny wiatr. A może znacie tego pana? <laughs> Bo ja go znam. Też przyjechał polatać.
Pięknie, braciak wylądował, ale było super. Ląduje do celu. Był. Będzie idealnie. Nie. Za daleko. Ale było super. Co dobre, szybko się kończy. Polatane. Teraz śmigamy na ognicho. Zobaczymy wyniki zawodów, komu jak poszło. I do domku. No cześć. <laughs> Uff, no i czas na siestę. Jemy i czekamy na wyniki. I się rozchodzimy, rozjeżdżamy. Kolejny raz, brawo!
Specjalny puchar ufundowany przez Aeroklub Ziemi Szczecińskiej czy Szczeciński.
Gratuluję. Nasz rozbitek, nasz rozbitek wykonał.
<laughs> Później powiem.
Drugie, trzecie. Marcin Chorzępa. Trzecie miejsce w lądowaniu na celność paralotni. Gratuluję, proszę bardzo. To jest taka, takie trofeum i statuetka. Gratuluję. Gratuluję. Papier. Proszę bardzo, piękne trofeum i statuetka. Gratuluję.